To oczywiście trzeba wyciszyć, żeby nie było siana.
Ale będzie coś innego niż Team Deathmatch Bomb. A jest Bomb, jest ten Secure the coś tam.
Objective, no jest jeden objective albo bomb.
I coś jeszcze?
Ale to dodadzą coś nowego?
Nie ma nic więcej. No będą jeszcze jest hostage. W sensie, że najemnika, znaczy Boże, nie najemnika, tylko cywila trzeba wyprowadzić.
Teraz trzeba szybko bierzcie klasę, żeby wam ziomuś nie zabrał.
Gość też jest rekrutem, czyli o, albo ktoś mu zabrał, albo dopiero zaczyna.
Świeżak. Hello. To chyba nie z naszego świata.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Dobra. Ja idę bronić tam B.
Nie z tobą.
Dobra, to ja zostanę tu.
Trzeba to będzie wzmocnić te ściany tutaj. Ło Jezus, musimy wszystko tu powzmacniać.
Oskar dyryguj mnie.
To blokuj to się i co idzie w ogóle.
Tych drzwi jeszcze nie zamykaj, Ernest.
Wiem.
Kurde.
No i jedno zostało.
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds.
A znaleźli, ale B nie.
5 seconds.
Jezus, nie tu. Tu.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Ja to mam to budować?
Kondi wie, że to B jest przejebane.
Wiem.
Teraz, teraz, teraz blokuj wszystko na maksa, no. Tu to zabarykaduj to, te drzwi.
Tylko trzeba zadbać o to, żeby nie było aż tak przejebane.
Obserwuj już okna, czy nie rozwalają.
Może być.
Nie, nie, wezmę z innej strony, żeby o na przykład tu było.
O.
Dobra.
Ich.
Kurde, to będzie ciężko, ale...
Dobra, ja tu będę patrzył na drzwi.
Chodź, tu, bo zabarykaduję też.
Ej, tu możesz zabarykadować.
Na drzwi ja...
A ja bym tu patrzył.
Dobra, ty patrz... O, można. Ej, dobra, ty patrz tam. Zrób sobie może jakąś dziurkę czy coś. A ja będę patrzył, miał oko na to okno. A jak będzie ktoś przed tamtędy szedł, to będziemy słyszeć druty.
Ej, tu, u mnie.
Okno, okno. Idą oknem.
U mnie też okno.
Mam nadzieję, że będziemy słyszeć te druty.
No ty będziesz słuchał.
Może ja to zabarykaduję, co?
Co?
To.
Drzwi. No. <laughs> Fajnie by było.
Door secured!
Ej, oni wiedzą tylko, gdzie jest A. Ja nie mogę iść tylko na A.
Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
No to w razie czego tam do nich pójdziemy, no.
O.
Zrobimy im plecki.
No, hopsa.
Dobrze.
Ja rozstawiałem jebaną tarczę.
O, to tam Bamber u ciebie są.
No, najwidoczniej idą.
Dobra, się tam ładnie widzę. No to oni na A, bo jak wiedzą, że mają pewny, to idą na A. <laughs> Okej, patrz tu.
Jest u mnie.
Ich jest dwóch.
Dobra, ja pójdę do nich, Ernest.
Jak on się nie lepszą?
Nie żyje.
No.
Bomb defuser in place.
Oni oknem wchodzili, nie?
Wchodzę, ty idź do innych drzwi. Chociaż nie, tu nie ma innego wejścia. Dobra, chuj, wbijamy. Pobiegłem, nie żyję.
One friendly operator remaining.
Kurwa, myślałem, że zdążę przebiec.
All friendlies were eliminated.
Już chciałem się leczyć i znowu napierdalać.
Jeden gościu nas praktycznie zniszczył. Ten, co mnie też zabił.
A da się tu leczyć?
No ja siebie mógłbym leczyć, bo jestem medykiem.
A nas?
Co?
Nas?
Bo ja mam strzykawkę i ja mogę.
On się pyta, czy nas możesz.
Tak. Z daleka.
Ja mam. To mogłeś kogoś z nas... Ale to jak już nie żyjemy też?
Nie, jak nie żyć nie.
Nie, tylko jak my się wykrwawiamy chyba, nie?
No jak tego się wykrwawiacie, mogę do was strzelić i wtedy staniecie.
No to rób tak.
No tylko musicie najpierw leżeć, tak, a nie umrzeć.
On też tu ma rekruta.
Kurde.
Need to use your drone to locate a bomb.
Dobra.
Dobra.
We need.
Na dole są. Gość mnie nie widzi. Chociaż czekajcie, nie wiem czy na dole. Po co on te druty na schodach rozstawiał? O.
Znaczy, tu nie ma tam nic.
Czyli nie ma. Nie! Ktoś jest na górze?
Insertion in 10 seconds.
Ja przyjechałem do was.
Teraz do dupy trochę.
5 seconds before insertion.
W dupie, nie wiemy nic.
The defuser is now secured.
No wiemy, że nie na dole. <laughs>
Your mission is to locate and defuse a bomb.
To będzie trochę łażenia i szukania.
Ja słyszę, jak ktoś się powiedział.
Tu, ej, zobacz na Kondi, Kondi, to jest wzmocnione, to jest wzmocnione.
Czyli gdzie?
Tu, od razu tu.
Ernest.
Ja słyszałem, bo tu ktoś właśnie łupał przed chwilą.
No właśnie, to było...
Barykadę, nie?
Dobra, to ja tutaj dam termita.
Dobra, a my się tutaj zrzucimy.
O, tu jest wzmocnione okno. Obydwa wzmocnione te
Jak tak wchodzić, Ernest, dziko?
Bamber, tu mam czyste okno. Kurde, nie chciałem się Ej!
Masz czyste?
Szyba poszła z tego okna. Wejdziemy może inną stroną.
Ej, panowie, ja mam jakiegoś drona.
To jest na szóstkę?
Słyszę pikanie tu. I to jest wszystko wzmocnione.
Wjechałeś tam, Kondi?
Tak, wjechałem, jest tu koleś. I jest, mam.
You have located a bomb.
Witam kolegę. <laughs> Jeden koleś tego broni. Wchodź tam. Czysto?
No.
Dawaj, rozwal to.
Chodź, Oskar.
No co tam nikogo nie ma?
Kurde no!
Kurwa, no schowałem się.
Jebany. W heada mi strzelił.
Skąd on cię zabił? Byłeś w środku już?
Tak, my wchodziliśmy do środka.
Też ciebie zabił?
Nie, mnie zabił inny. Mnie zabił taki koleś, co tam się wychylił. Ja chciałem go przez kraty, ale mi strzelił. Właśnie w tym pomieszczeniu zabił mnie koleś. Zabiłeś go?
Oskar, ja tu jestem.
Ja wchodzę z powrotem. Ja się nie strzeli.
Chyba, że to będzie niebezpieczne.
Chodź tu, Oskar, chodź tu, Oskar, chodź tu!
Rozbrój tą bombę, ta bomba była na oknie, nie wiem, czy ona nie wyjebie. Jezu, nie rozbrój, odsuń się, po prostu strzel w nią. O, koleś.
Oskar, no chodź tu, gdzieś ty poszedł?
No kurwa, no idę, no Boże, co ty srasz?
No tak, sram, bo ty masz do No właśnie,
Tu masz bombę tam pod nogami.
Tak.
ale Oskar ma bombę, tak?
Ale mi chodzi o ładunki wybuchowe. Naciśnie ktoś i wyjebie. Jest w tych drutach.
No i zajebiście, chodź!
One OpFor remaining.
No bo już srałeś pół godziny.
No bo żeś... Chodź. No.
The defuser has been recovered.
No co srałeś się pół godziny, jeżeli mówisz chodź, to chyba widzisz, czy tam ktoś jest, czy nie.
No. Że mówi ci chodź, tak?
No i nie było.
No.
Było chodź, a ty idę, no nie sraj, nie sraj i szedłeś 5 minut.
No ale...
Dobra, czemu wy się kłócicie spokojnie?
Kurwa, ale mnie denerwujecie, zaraz pójdę
Ja
Friendly, last operator standing.
pójść sam będę grał.
pierdolę.
The defuser is no longer in your possession.
No ja będę sam grał.
<laughs> Ja pierdolę.
Myśmy dawno już byśmy ten.
Bomb has been located.
Jezus,
Nie wkurwiaj mnie nawet.
idźcie, idź mu zajebać.
OpFor neutralized.
Chlebo wygrał za nas tą rundę.
Mission successful.
Idź mu zajebać.
Bo mnie denerwuje, bo się pluje, jakby nie wiem co to było.
No ale...
Idź mu zajebać. Ja bym mu zajebał.
Mi byś zajebał?
Chuj, biorę shotguna.
Tak. No przecież żartuję, Ernest. Ja w ogóle tak bym się przejechał tym waszym buggy, że to jest koniec.
Że prawo jazdy zdałem.
Chuj mi na prawo jazdy, tam po polach napierdalałem, było coś pięknego. Możecie powiedzieć waszemu tacie, że zajebiście mi się tęskni za tym. Zajebiste to było. Tak, kurwa, wiesz, w tych polach. Oh.
Drogi tato, Mateuszowi się zajebiście tęskni za polami.
Secure the area.
W moim przypadku to by było Steve.
Keep the bombs protected.
Oho.
Okej, jak to tu wygląda?
Masakra to wygląda.
Ja tu oczyściłem biurko od komputerów, nie?
Tego bym nie barykadował, żebyśmy mieli szybki dostęp, więc tylko te drewniane bym postawił tutaj.
Gdzie tu? No, no.
Żebyśmy mogli w razie czego szybko dojść. Możecie sobie te ściany, chociaż w sumie nie wiem, czy to jest sens. No kurwa.
Które?
Cały czas zapominam.
10 seconds remaining. Be advised, a bomb location has been compromised.
Kurwa, sorry.
Znaleźli bombę A.
5 seconds.
13 życia stracił.
Bomb located by OpFor.
Znaleźli bombę B.
Sorry.
Dobra, my tu mamy przejście między bombami. Jakby co.
No mamy, mamy. Możemy tu jakoś to wzmocnić? Gdzieś coś tu, tego? To? O, dobra, wzmocnione.
Spoko. To ja byłem tam raz.
Dobra, ja tu zostanę sobie. Właśnie, jeszcze te druty.
A ja mam coś takiego? Ej, mam druty? Gdzie mogę rzucić?
Gdzieś, żeby było słychać. Chodzi tam ktoś, zostaje? Czy co?
Ja zostaję przy A.
Ej, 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 okno!
Tam ktoś leży.
Dobra, lewo nie żyje.
Lewo.
Chodź, kampimy tu ostro.
Dobra, idę stąd kąty sobie. O.
No, lepiej mnie zostawić.
No nie, ale tak tu.
Tak mi się delikatnie na linii strzału ustawiłeś, ale dobra.
Jest tam, jest przy oknie.
Może być?
Widzę cień, jest przy oknie. <laughs>
Okej.
Okno po lewej.
O, pomóżcie mi.
Teraz nie będziecie widział?
Czekaj, dobra.
Mogłeś do mnie się przyczołgać. O.
Dobra, już jestem. Się mogę na szczęście. No, kurwa. Tylko dobra.
O kurwa.
O, ja pierdolę.
Przecież on tu wszedł. Oskar.
OpFor, last operator standing.
Dobra, ostatni ma został.
Bomber.
No.
Widzisz go gdzieś tam? Jakby co, to od razu krzycz, to do ciebie biegnę.
Widzisz go?
Do mnie chyba, z okna, z okna, z okna.
Z którego?
Naprzeciwko A prawe.
Jest, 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 bomber.
Teraz chyba nie.
Dobrze.
OpFor eliminated. Mission successful.
Nic nie widzę z tej kamery, ale dobrze.
No tak oślepiała tutaj, jak jest takie dziwne. Nie podoba mi się ten snajper na razie.
Bitch, better have
A oni przełożyli na kiedyś ten Rocketa, czy po prostu powiedzieli, że teraz nie?
Co?
Przełożyli na kiedyś ten mecz w Rocketa, czy po prostu powiedzieli, że
Musimy się na nowo umówić.
W weekend?
O, w weekend to szczerze mówiąc, ewentualnie niedziela wieczór, jeżeli mówimy o wieczorach.
No właśnie, też tak myślałem, żeby niedziela.
Jeżeli mówimy o wieczorze, to tylko wtedy. Piątek w ogóle odpada.
No, też się zgadzam.
A sobota to tam, no przed którąś tam godziną wieczorną to będzie.
Be advised, your drone has located a bomb.
Jestem tu.
Widzę.
Drone has located a bomb.
O, koleś.
5 seconds.
Nie można jakoś wybuchnąć, nie?
Nie. Ajajaj.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Jazda z tym.
Lepiej.
Ej, a weź im jakoś dach.
You have dropped the defuser.
Ktoś opuścił bombę.
Rozwalić ci to, ja ci tu mogę podłożyć.
Nie, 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 nie podkładaj nic. Nie podkładaj nic, ja sobie tutaj tak tylko zerknę. Szybko. Aha, tu jest zamknięte.
Serio? Ernie! Ernie! Pomóż mi! Ernest! Nie, ja nie wierzę. On nas nie słyszy.
Dobra, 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 gdzie jesteś?
No leżę tu na dole.
Idź, Hubert.
Tylko nie skacz czasami na dół, bo ja właśnie spadłem. Trzymaj.
Skąd cię zabił Ernest?
No on nie słyszy nas.
On ci nie powie.
No tak.
Ten to jest agent, on nawet nie powie.
Ja nie wytrzymam.
Napisz mu, że ma wyjść.
Dobra. Było distraction, chociaż nie wiem, czy on tam zginął, tamten koleś. Dobra, wchodzę. Chuj. Kto ma tą bombę?
Ja. O chuj, tam ich dwóch jest.
Kurwa!
Jezus!
The defuser is no longer in your possession.
O Boże, od tyłu mnie zajebał.
Down to one friendly.
Z dwóch stron weszli.
O kurwa.
Oskar Stas.
Oni tu byli.
To ich było mnóstwo.
Co?
<laughs>
To ich było mnóstwo.
Jest! Aj! Jeszcze raz! Masz go?
No kurwa, on tam leży? A on tu biegał, więc uważaj.
Słyszę, kurwa.
Ale zabiłeś go, czy zraniłeś chociaż, czy coś?
On chyba leży, wiesz. Ja dostałem...
Uważaj, byś nie spadł.
Nie ma nawet szyby.
Ja już parę razy tak spadłem, tak jak ty, Bamber. Nie trzeba tak blisko krawędzi podchodzić.
Aha.
Uderz.
30 sekund. Trzeba się pospieszyć, Bamber. Nie ma dużo czasu.
Nie wjeb się tam. Tu tym oknem dokładnie.
27 sekund.
I w lewo, w lewo.
Już nie zdążymy podłożyć, więc...
Cool.
We have been eliminated.
Hanko.
Sie.
Jakby tam szedł dalej w prawo, to bym go zdjął.
O, jeszcze się wyżywam na tobie. Overtime match point. No ja nie wiem, czy my to kurde dowieziemy.
Kurde, atakujemy.
Ciężko będzie.
Ja wolałem bronić.
Zależy jeszcze w jakim miejscu będzie. Tam na górze jest chujowo.
No jak jest na samej górze, to jest właśnie kijowo. Bo tak to możemy sobie wejść górą i im rozwalić sufit.
No.
To jest wtedy przerąbana sprawa.
Dobra, musimy znaleźć. Jeszcze może wygramy, nie?
No i mówię, że...
Mamy jeszcze szansę.
Wejdźmy na 3-4. Dwóch sufitem, dwóch oknami. Będzie mordo.
Need to use your drone to locate a bomb.
To dobrze by było się w żadną minę nie wjebać. Dobra, wjeżdżam tu. Po co tu wjechałem?
O, siema.
Kurwa.
No kurwa, zajebiście, znowu nic nie znajdziemy? Ja nie wierzę.
10 seconds before insertion.
Jezus, 10 sekund.
To musi być w tym budynku, gdzie jest teraz ty jesteś, pan.
5 seconds.
Kurde! Nie wiem teraz skąd, bo mi zszedł z dołu.
Ja ich widziałem.
Grubo. Na dole czy na górze byli?
Tak, pośrednio.
No ja właśnie mnie też zabił na pośrednio, ale on właśnie ze schodów wchodził. Z dołu, więc nie wiem teraz. Chuj, przecież ja mam ten, wallhacka. Ja zobaczę, czy znajdę jakieś ten. Jest coś na tym Okej.
O kurwa.
Skąd on nas kurwa zabija?
Ten łoś Ernest otworzył drzwi, nie mówiąc mi o tym. I nas kurde wystrzelali wszystkich.
Tak, kaczki.
No a kto otworzył tę drewnianą barykadę?
Ernest.
Ja jestem snajperem, ja się z respa nie ruszyłem dobrze.
Nie gramy więcej, kiedy on się z nami nie komunikuje.
Ja pierdolę. No on, tam gdzie oni weszli tam po lewej, tych dwóch ziomków od nas, to właśnie stamtąd mnie KM rozjebał. Nawet nie wiedziałem, że oni wchodzą. Mówiłem, że ja najpierw przeskanuję teren.
Chyba się tym nie przejęli.
Ja pierdolę. O, bombę znaleźliśmy.
You have dropped the defuser. Down to one friendly.
O, przegraliśmy. No chyba, że Bamber, nie wiem, zrobisz jakąś akcję w stylu Call of Duty i wszystkich rozkurwisz.
Weź się zabij.
Nie ma tu gdzieś schodów?
Tego nie mogę rozwalić, nie? Czy mogę?
Nie. O, tutaj są schody na górę.
Oni są na tym poziomie tu?
Tak, to jest tu.
On wchodzi tam.
Nawet mignął chyba przez chwilę.
No właśnie, dlatego zacząłem strzelać.
Uważaj!
Kurwa, a zabiłem jednego, tylko drugiego nie zdążyłem. No i znowu Ruszek mnie zabił.
Kurde! Gdzie to szukał? Ach.
W jaki sposób on mnie zabił tam?
Niestety. Porażyka.
Dobra, ja już dziękuję.